We create a circuit we need to do. Let me explain to you, most of you, I'm sure most of you knowledge seekers don't even have never understood the process.
Pozwólcie, że wam wyjaśnię. Większość z was, jestem pewien, że większość z was poszukiwaczy wiedzy nawet nigdy nie rozumiała tego procesu.
We give you the GANSes.
Dajemy ci gans.
The GANS needs energy transfer.
Gans potrzebuje transferu energii. Nałóż wodę gans na kolano.
Put the GANS water on your knee. Okay.
Nałóż gans na biodro.
Put the GANS on your hip.
Ty tak robisz. Brak połączenia.
You do. No connection.
Ale co zmienia stan i działanie GANSów?
But what changes the condition and the work of the GANS? Remember, part of the teaching always we tell you, once connected, cannot be changed.
Pamiętajcie o części nauczania, zawsze wam mówimy, że raz połączonego nie można zmienić.
You have a connection like a mother and child.
Macie więź jak matka i dziecko. Kiedyś, teraz muszę cofnąć się o krok, żeby pójść do przodu.
You used, now I have to go to one step back to come forward. The evolution of the man comes because the man can move from horizontal to vertical.
Ewolucja człowieka następuje dlatego, że może on przejść z pozycji poziomej do pionowej.
We sleep flat, we walk up
Śpimy na płasko, chodzimy pionowo.
vertical. So there's a variation of the fields brings continuous maturity, the spectrum of fields of use.
Istnieje więc różnorodność pól, która przynosi ciągłą dojrzałość, spektrum używanych pól. Spójrzcie na swoje, powiedzmy, nazwijmy to, najlepszym.
You look at your, let's say, let's even call the best example is the knee GANS, or the best example is the cycle GANS.
Przykładem jest gans na kolano lub najlepszym przykładem jest gans kulisty. Nie kładziesz GANSów, gans nie wskakuje sam na skórę, woda.
You don't put the GANS doesn't jump on your skin, the water, on its own.
Musisz użyć ręki.
You have to use your hand.
A teraz masz dwie ręce, które ciągle się poruszają, pokryte GANSem.
And now you have two hands which are continuously moving, covered with GANS.
I masz połączenie z kolanem.
And you have the knee connection.
To ręka, która położyła gans na kolanie.
It's the hand which put the GANS on the knee.
Teraz rozumiecie, że nieustannie zmieniacie wymiary pól ruchem swoich rąk.
Now you understand. You're continuously changing the dimension of the fields by motion of your hands because of the GANS you carry on your hand, which you rub on the knee.
Z powodu GANSów, które nosicie na dłoniach, którymi pocieracie kolano.
Your hands is part of the system.
Wasza ręka jest częścią systemu.
Everything which I have given you,
Wszystko, co wam dałem, działa, lecz jest ukryte na różne sposoby.
but it's hidden in different ways. You look at the communication system.
Spójrzcie na system komunikacji, ma dwie ręce.
It's got two hands. Why do you need your hand when you can do it?
Po co ci ręka, skoro możesz to zrobić?
Because it connects the physicality to the dimensional variation in fields.
Ponieważ łączy fizyczność z wymiarem zmienności pól.
You'll find when you put the GANS water on your knee, you go and wash your hand, you get a different effect because now it has to work on its own.
Przekonacie się, że kiedy położycie wodę gans na kolano i pójdziecie umyć rękę, ma inny efekt, bo teraz musi działać samodzielnie.
When you use a knee GANS, you put on the hip, you create circulation.
Kiedy używacie GANS na kolano, zakładacie na biodro, tworzycie krążenie.
This is a mobile circulation.
To jest obieg mobilny. Kiedy użyjecie tych GANSów, w dowolnej formie, zobaczycie, że po zanurzeniu ich w wodzie GANS,
When you use these GANSes in whichever form you use, you will see when you dip it into the GANS water, you get different things on your syringes.
na swoich strzykawkach znajdą się różne rzeczy.
Never turn them over.
Nigdy ich nie odwracajcie.
With the new GANSes, always use a syringe.
W przypadku nowych GANSów zawsze używajcie strzykawki.
5 milliliter syringe is there. We try to possibly with every pack you see.
Strzykawki 5 ml. Staramy się dodawać przy każdej paczce, którą widzicie.
When you dip it in, take that oil and with it, rub on your skin, because that's not GANS, but it brings a different, what do you call it, the structure which we are looking
Kiedy to zanurzycie, weźcie ten olej i wetrzyjcie go w skórę. Bo to nie jest GANS. Ale ma, wnosi inną, jak to nazywamy, strukturę, której szukamy.
for. And these are not simple, they are very complicated structures which we have developed.
I to nie są proste, to bardzo skomplikowane struktury, które opracowaliśmy.
I told you what we developed, you can't even go public.
Mówiłem to, co opracowaliśmy, nie możemy nawet tego upublicznić.
So
Dlatego używamy, a następnie przenosimy to do naszych systemów.
we use and then we transfer this one in our systems. We produce some amino acids which are specific for certain jobs, for certain diseases, and are tested.
Produkujemy pewne aminokwasy, które są specyficzne dla określonych zadań, określonych chorób i są testowane. Gdy zakończymy cykl testów, wykorzystamy implikacje zastosowania pól w systemach.
Once we complete the cycle of testing, we use the implication in the field application in the system. Any other question?
Well, depending on <laughs> how long you want to.